Poznajmy zwierzę przyjaciół. Przytulamy piłeczkę do serduszka. Cały czas, patrzcie, za mną chodzimy. Od ziemi się odbijamy i skaczemy do góry jak kangur z Australii, co skacze najwyżej na małej kuli. Skaczmy do góry jak kangury. Skaczmy do góry jak kangury. Okej, teraz piłeczkę między nóżki wkładamy, ręce do tułowia przyklejamy, dłonie na zewnątrz wystawiamy i chodzimy malutkimi kroczkami. Cześć, to ja, ciocia Pingu Adela. Jestem ciocią kangurka z najmroźniejszej krainy na całej Power Kuli. Chodzą sobie pingwiny i mijają dwie godziny. Okej, piłki w ręce chwytamy, wielkie trąby zamieniamy, chodzimy i głośno trąbimy. Cześć, to ja, elefant trąbalski, z Afryki się tulam. Jestem największym ssakiem na Power Kuli. Chodzę ociężale i trąbię jak w karnawale. I trąbimy jak słonie. Tru, tu, tu, tu. Tru, tu, tu, tu. Okej, teraz patrzymy na mnie. Piłeczki na brzuchy i poznajmy Mr. Skunksa. Ale chodzimy cały czas, tak? Z Ameryki Północnej ruchy. Chodzimy i kroki po angielsku liczymy. One, two,
3, 4, 5,
six, seven, eight, nine, 10. Wiecie co? Najadłem się chipsów, napiłem się coli i mnie bardzo, bardzo brzuszek boli. Kto to zrobił? To wy? No fu! Dobra. Piłeczkę trzymamy przed sobą i skaczemy wysoko jak El Małpinio z kolanami wysoko. O, to ja! Małpka El Małpinio! Dobra, okej, teraz patrzcie. Piłeczkę na ziemi kładziemy, czas na machanie i cały czas chodzimy, dobra? Czas na machanie skrzydłami i prowadzenie piłeczek nogami. Prowadzenie piłeczki nogami i zamieniamy się w bociany. O, ja widzę, że tutaj też macie bociany. Dobra, okej. Kle, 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 to ja panna bocianna. Zapraszam was w podróż po Europie. Okej, każdy piłeczkę chwyta w ręce i udajemy się do mnie. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Zobaczymy, jak nasza panda z Azji na was działa i czy znacie części swojego ciała, dobra? Głowa, brzuch, kolanka, stópki. Stópki, kolanka, brzuchol, głowa, pupol, brzuchol, pupol, brzuchol, pupol, brzuchol, pupol, brzuchol, broda, ucho, drugie ucho, nos, broda, oko, drugie oko i rzęsy. Dobra. I teraz turbo piłka zmyłka. Uważajcie, dobra? Głowa. Tu głowa!
Chyba nie. Kolanka? Co? Ucho? No co wy? Pupol? Tu? Dobra, oko? Tu jest oko? No nie, dobra. Drużyno, piłeczkowe brawo. Rozgrzaliśmy się. Brzuszkowe. I uszkowe. I noskowe brawo. I teraz nasza misja. Czas zadać kangurkowi pytanie. Ej, kangur, gdzie nas czeka dzisiaj podróżowanie? Udajemy się od kangurka z Australii do cioci Pingu Adeli na Antarktydę, ok? Zamieniamy się w samoloty, piłeczkę pod pachę, rozkładamy skrzydełko, wlewamy paliwko, gul, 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 gul i lecimy na Antarktydę! Lecimy, lecimy, lecimy. O, zamkniemy drzwi. Dobra. Okej, nóżki szeroko, piłeczka wysoko i słuchamy. Słuchamy cioci Pingu Adeli, dobra? Cześć, drużyna! To ja, ciocia Pingu Adela! Wiecie co? Ja sobie normalnie gotuję obiadek, ale słuchamy, gotuję obiadek dla moich małych pingusi, a tu nagle pojawia się Berek Mróz. Jestem Berek Mróz i kogo dotknę piłeczką, tego zamieniam w statuę z lodu. Słyszeliście? Ciocia Pingu Adela gotuje obiadek dla swoich małych pingusi, a tu nagle pojawia się Berek Mróz. I ten Berek Mróz chce was wszystkich złapać i zamienić w statuę z lodu. I kogo zamieni? Ten właśnie tak stoi jak na początku. Patrzcie. Nóżki szeroko, piłeczka wysoko. A jak możemy taką osobę odczarować? Podchodzimy i przetaczamy piłeczkę pomiędzy nóżkami i możemy dalej uciekać, dobra? Ale na początek sportowe ćwiczenie. Patrzymy na mnie, odbijamy piłeczkę od ziemi i chwytamy. Odbijamy i chwytamy.